Fajnie to wygląda na rzece, co? Tak, dzisiaj troszeczkę popadało, pada sobie, to się ustawiłem pod mostkiem. Takie słoneczko mamy z tej strony, że jak ludzie idą z tamtej strony, to ledwo co widzą. A ja się ustawiłem, o, tutaj dzisiaj, <laughs> pod daszkiem. Tam sobie grupka ludzi popija, szaleje, piwkuje, coś tam jeszcze może jakiś inny alkoholik. Fajna grupka ludzi. Coś tam się sprzedało. Chciałem ustawić na tych barierkach, ale nie da rady, bo tam jest przerwa, więc one spadną. Tak. No cóż. A jeszcze też do braciszek, przepraszam, z Edynburga wysłał mi jedno zdjęcie fajne. W tej chwili. Ciekawostka naprawdę. Wiszą mu na niebie 4 obiekty. Nie wie jakie. Same światła okrągłe. Także jak zrobię obróbkę tego filmu, to dołączę to zdjęcie. Jest niesamowite. W tej chwili wiszą mu nad oknem. Zrobił zdjęcie, może też nagra film. Zobaczymy. A ja tutaj też zrobiłem zdjęcie tęczy. <laughs> Ale przygody, codziennie jakieś przygody, normalnie niesamowite. Tak. Świetnie to wygląda. Okej.